Brawo! Co za piękne, wymęczone zwycięstwo! Boże, jakie to było nudne. Liverpool demoluje ten super zespół West Hamu. Tak wcale nie było. Znaczy, patrząc na same statystyki, to tak, Liverpool przeważał. West Ham nawet nie oddał celnego strzału. Ale dużo chyba mówi fakt, że wynik był niepewny i można było się o niego bać jeszcze w doliczonym czasie gry. Pomimo tego, że West Ham grał w dziesiątkę. Jedna z najgłupszych czerwonych kartek, jakie kiedykolwiek widziałem. Paqueta jest półgłówkiem. Żeby wyłapać pod rząd dwie żółte kartki za dyskusję z sędzią, to trzeba być chyba specjalnym. Liverpool wskakuje do top osiem. I tak realnie z pozytywów, na plus Florian Wirtz. Solidny występ Niemca. Dodatkowo Aleksander Isak w końcu strzelił bramkę w lidze angielskiej. Może w końcu obydwoje się odpalą. Salah nie zagrał. To jest serio smutne, że uznaję to za plus. Tak zupełnie na poważnie. Cieszy mnie ta wygrana, choć no nie wyglądało to dalej najlepiej. Z tak słabym West Hamem, żeby męczyć się do dziewięćdziesiątej minuty, Liverpool dalej jest po prostu nieskuteczny. Zobaczymy, czy z Sunderlandem również uda się wygrać i czy Slot zachowa posadę. Dajcie znać, co sądzicie i zaobserwujcie.